Dzisiaj zabiorę Was do jednego z największych schronów kolejowych w Polsce.
Was für gewaltige Werke bauen wir. Wir bauen heute die schönsten Straßen, gewaltige Anlagen, industrielle Art, neue Erfindungen haben wir gemacht, ungeheure Wohnhauskolonien, die werden entstehen und sind bereits entstanden. Was wird nicht überall gearbeitet?
No witam, witam, ja jestem Pavlloo i dzisiaj zabieram Was na eksplorację opuszczonego schronu kolejowego dla pociągów sztabowych trzeciej Rzeszy. Także zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Pokonaliśmy dzisiaj prawie trzydzieści kilometrów pieszo, aby dostać się do tego schronu. Tak naprawdę jest to nasz punkt końcowy. Także wyciągamy lampy i wchodzimy do środka.
O betonowym kolosie krążyły plotki, że miano tu pracować nad bombą atomową lub rakietami V jeden i V dwa, lecz prawda jest zupełnie inna. Schron powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w czasie drugiej wojny światowej. Miał on pełnić rolę ochronną przed atakiem lotniczym dla mobilnych centrów dowodzenia zlokalizowanych w specjalnych pociągach sztabowych trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Schron jednak nigdy nie został wykorzystany zgodnie z jego pierwotnym przeznaczeniem. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na polecenie ministra gospodarki Rzeszy Alberta Speera ważne dla produkcji wojskowej zakłady zaczęto przenosić w miejsca zapewniające ochronę przed atakiem alianckiego lotnictwa.
Uważaj pod nogi, bo tutaj mogą być jakieś dziury.
Tak, trzeba uważać na nogi. Jest bardzo dużo dziur. Z tego co wiemy, podziemia. Są tutaj też podziemia w tym schronie, które niestety są zalane. Tutaj jest już pierwsza dziura, jakaś dosyć głęboka.
Tam było zejście w dół.
Jest, ale wiesz co, zobacz, tam jest już woda widoczna. Tutaj możecie zauważyć pierwszy taki boczny korytarz. Ich jest tutaj bardzo dużo, tak naprawdę ciągną się aż do samego końca schronu. Ale jak widać, są zalane. Ten, ten na szczęście tylko po części. Ale korytarz ciągnie się bardzo daleko. Schron, w którym aktualnie się znajdujemy, ma ponad trzysta osiemdziesiąt metrów długości i prawie dziewiętnaście metrów szerokości. Miał zostać wykorzystany podczas operacji Barbarossa, czyli ataku Niemców na Związek Radziecki. Finalnie nic z tych planów się nie powiodło, ponieważ ośrodki wojskowe zaczęto przenosić z obawy przed alianckim lotnictwem. Co ciekawe, to w tym miejscu, na samym końcu dokładnie, w jednym z takich przejść jest miejsce, gdzie Armia Radziecka próbowała zdetonować kawałek właśnie takiej ściany jakimś dosyć dużym, ciężkim ładunkiem wybuchowym i nadal jest wyrwa w ścianie, którą wam pokażę za chwilkę. Równie ciekawym elementem tego schronu są oryginalne napisy niemieckie.
Nad wejściami do tych tuneli technicznych po boku. Nad którymś z tych wejść właśnie można je znaleźć. Tylko niestety nie wiemy nad którym. Także będziemy się rozglądać i może się uda te napisy zlokalizować. Jak możecie zauważyć, doszliśmy do końca schronu. Muszę wam teraz w tym miejscu powiedzieć, że tak naprawdę aktualnie to miejsce nie ma zbyt dobrej renomy, ponieważ spotyka się tutaj w tym miejscu bardzo dużo dosyć specyficznych ludzi, którzy robią imprezy, którzy to miejsce demolują. Także no, zobaczcie, nawet tutaj jakieś jeszcze są dziwaczne graffiti. To jest chyba swastyka Adolf Hitler. Na początku odcinka wspomniałem wam o pewnej wyrwie, która powstała w wyniku detonacji ładunków wybuchowych i to jest właśnie to miejsce. Nie wiem, jak olbrzymi musiał być to ładunek, ponieważ dziura jest naprawdę gigantyczna. Tutaj nawet widać druty od żelbetonu. No to musiał być naprawdę duży ładunek, ale mimo wszystko ten ładunek nie dał rady przebić się przez całą ścianę tego schronu. Jeszcze obok tego miejsca, gdzie detonowano ten ładunek, jest taki jakby mały tunel, który był prawdopodobnie schronem na miejscem, gdzie składowano amunicję w tym bunkrze. Także wychodzimy teraz z tego tunelu i kierujemy się dalej. Wyszliśmy ze schronu kolejowego i kierujemy się właśnie do kolejnej części, e, tak zwanej części technicznej. Prawdopodobnie magazyny amunicyjne, a bynajmniej tak to wygląda.
Pewnie taka krata, która jest wyrąbana i tam pewnie były jakieś generatory prądu.
Mhm. Czyli prawdopodobnie te budynki służyły do zasilania całego tego kompleksu. Zobaczcie, jaki ten schron jest długi. Prawdopodobnie z nieba to on jest praktycznie w ogóle niewidoczny. A jak jeszcze na nim rośnie, słuchajcie, różnego rodzaju roślinność. A, jesteśmy w środku. Mamy kolejny korytarz. Na szczęście ten schron, w odróżnieniu do tamtego, jest praktycznie w ogóle niezalany. Ale gigantyczna hala. Ciekaw jestem, czy ta farba na ścianach jest oryginalna. Raczej wątpię. Jak myślisz?
Nie, nie mam pojęcia. Może wojsko polskie to używało.
Możliwe, że to po prostu zostało jakby trochę zregenerowane w późniejszych latach.
Tutaj musiało coś stać ciężkiego.
Tutaj na pewno stały jakieś maszyny.
Co mówisz?
Czy na pewno stały jakieś maszyny, widać tutaj był. Zostały dziury tylko po nich.
Jest kanał. Może, nie wiem, kanał naprawczy, albo po prostu tutaj mocowano tutaj te maszyny.
Nie, na pewno nie. Na pewno nie, zobacz, tutaj nie było jak jechać. To wygląda, jakby to był taki część wentylacji, która jest już dawno wycięta.
Oj, nie chciałbym tutaj wpaść. Wody aż po kostki. Ale zauważ, że w tym pomieszczeniu jest znacznie niższy sufit.
Jest wejście na wyższą kondygnację.
Aha, jest drabinka na górę.
Ej, nigdy tam nie byłem, wiesz? Dam radę. Są tylko tak.
Powiedz mi, co tam będzie, jeśli cokolwiek będzie. Uważaj, uważaj. Nic? Zaczęło się ściemniać, a przed nami jest prawdopodobnie ostatni budynek tego kompleksu. Również gigantyczny z tego, co widzę. Schody całkowicie zniszczone. No, obstawiam, że oryginalne. Zauważcie, że w tym budynku, nie wiem dlaczego, ale są płytki na ścianach. Moja teoria jest dosyć prosta. Najprawdopodobniej ktoś ten schron zaadaptował po wojnie i po prostu sobie takie płytki położył. Jest jeszcze jakaś gigantyczna dziura w dół, ale chyba nie będziemy schodzić.
Hmm.
Kolejne złomowisko.
Kurna.
Ale drabinka również jest.
Ciekawi mnie to wejście, wiesz?
Chcesz wejść?
Ciężko będzie wyjść.
I w tym miejscu kończy się nasza dzisiejsza wyprawa. Niestety z niewiadomych powodów końcówka się nie nagrała, także żegnam się dzisiaj z wami w ten sposób. Mam nadzieję, że materiał się podobał, a wy zostawiliście łapkę w górę i suba. Widzimy się już za tydzień w kolejnym, dłuższym materiale, także do zobaczenia, trzymajcie się. Dziękuję za wsparcie na Patronite, dzięki wam mogę ruszać coraz to dalsze wyprawy. Sylwia Szeliga, Zosia Andruszewska, Izabela Art osiemdziesiąt osiem, Liza Leszczyńska.